Nie wygląda ślicznie. Oby wam się udała impreza.
Nie dziękujemy.
No nie, nie dziękujcie.
To jest za ten pokój w łazience, nie?
Powiem szczerze, że na lepszym weselu
Zajebista atmosfera.
Naprawdę ślub marzeń.
Jeszcze nie byliśmy.
Dobra, to mogę się przebierać.
Jest znak przy nim miód. I wjeżdżasz w tą drogę.
I can't resist. I can't miss this. Oh, when I'm with you. Now I can see everything all around me. Oh, when I'm with you, I can see everything fall into place so, so perfectly. Every time when I'm with you, when I'm with you, there's no reason for why. I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high. I've been searching for all of my life. When I'm with you, oh.
Biorę Ciebie, Dominiko, za żonę.
Biorę Ciebie, Patryku, za męża.
Ślubuję Ci
miłość,
wierność
i uczciwość małżeńską
i oraz, że aż Cię nie opuszczę aż do śmierci.
No reason for why I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high. I've been searching.